Kiedy zaczął wibrować we mnie ten projekt, teraz się manifestuje po wielu turbulencjach, teraz się manifestuje w Kooperatywie Światła, w której rodzi się piękna społeczność ludzi, którzy bezinteresownie chcą wnosić miłość do świata, bezinteresownie służyć, bo czują, że życie to coś więcej niż poniedziałek, wtorek, przetrwanie, wchłanianie, wydalanie i oczekiwanie, że będzie lepiej. To coś więcej. I teraz dajecie odzew. Serca się przebudzają i zaczynamy iść razem. Kochani, projekt wnoszenia do świata miłości oficjalnie uważam za otwarty.